Siemano, witajcie w kolejnym odcinku, z tej strony Bartek. Robimy uruchomienie maszyny na polu, na którym nie ma kamieni i tylko tak na szybko uprawione zostało hektar talerzówką. No tak po prostu, żeby uruchomić. Kamienie prawie w ogóle się nie sypią, bo na tym polu no naprawdę jest bardzo. Maszyna cichutko pracuje. Cichutko pracuje też z tego względu, że nie ma za dużo kamieni. Wiadomo, że jak było kamienia, to by było i słychać go. Po talerzówce niestety wszystko się pcha, właśnie widzicie. I słoma, i jakieś resztki jeszcze po chwastach, po tych wzrostach świeżo talerzowanych po żniwach.
I deszczyk dopaduje cały czas. Od rana siąpi. Także w całej Polsce chyba. Więc pewnie chwila przerwy będzie od zbierania. Już jak jest słabsza ziemia, to może i by poszło. Ale jak jest delikatnie cięższa albo już popadało dłużej, no to niestety trzeba czekać, aż przeschnie. No jeszcze tamtą i z, no, z powrotem przejedziemy i, i spadamy, bo to szkoda moknąć tutaj. O, ktoś mi ukradł samochód. Wszystkie funkcje w sterowniku działają, wszystko elegancko pracuje. Także uruchomienie się udało. Maszyna jest gotowa do pracy. No myślę, że ten tydzień odpuścimy ze względu na te deszcze, ale od przyszłego być może coś zaczniemy. Miejmy nadzieję, że pogoda się zmieni. Pięknie, pięknie, naprawdę cichutko chodzi. Nowy sprzęt to jest nowy sprzęt, nie ma co powiedzieć. Jakiś tam kamień wpadł. Więc podejdę i pokażę ile. Ale mało, naprawdę, na pewno mało, bo tu nie ma kamieni. No, tylko się obraca błoto w bębnie. Sami widzicie, warunki nie są do zbierania. O, z tej strony jest trochę lepsze światło, ale i tak jest słabe. No, deszcz cały czas pada. My już będziemy kończyć, dojeżdżamy tylko tutaj do początku. Kamerkę mi cały czas zapaduje. Także co, to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Cześć. Maszyna uruchomiona.